Siema, dzisiaj testujemy nową piłkę na Mistrzostwa Świata dwa tysiące dwudziesty szósty Trionda Adidas. Z nami najlepszy strzelec czeladzki, piątoligowy bramkarz Maki. Lecimy.
Tydzień piłki nie dotykałem. Lecimy z tutaczem. Maki daje nam piłkę i w dwóch kontaktach oddajemy strzał. Strzał musimy oddać w kole. Do jednego, jak mężczyźni. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ja zaczynam. Oj.
Ale to był fortacz. Sprawdźmy, czy ta piłka może dostarczyć nam trochę emocji na nadchodzących mistrzostwach. Czy ona ma potencjał? Kurde! No dobra, to ci oddam. To dam ci trochę szacunku za to. Full skupienie. Rywalizacja. Patrz. Ale miało to potencjał.
Golasso!
Po rękach, co? Brawo, Macieju. O. Tak jest! Na wykroku. dwa dwa. Ej, serio, to jest niesamowite. Ta piłka, jak ona leci, to wygląda, jakby się tak poruszała, przez to, że są takie kolory różne. I mm, tylko ja tak mam, czy macie też to?
Nabite kopyto.
O, to jest... Kurde! Idę za ciosem. Ja pierdzielę. Z racji, że wyszło remisowo, a musimy jeszcze wyczuć piłkę, trzy dodatkowe próby. Vamos.
Oglądałeś ten wywiad z Urbanem na, na kadrze? Co mówił, że takie tutacze nie mają sensu? Że to nie jest w ogóle meczowo, jak na przykład zostajesz stamtąd. Nie! Dobra.
Boczna, to było, to było bardzo dobre. To było bardzo, bardzo dobre.
Dawaj to. Można łapać.
Oj, ale zatrzymał. Pa! Yeah. Jeszcze.
Druga!
Fajna. Kurde, no to jest praktycznie stuprocentowa sytuacja. Z szesnastego metra taka piłka. Pierwsza konkurencja dla Nawriego. Trochę sobie utrudniłem sytuację, bo Nawri raczej jest lepszy w strzałach z dystansu, no ale postaram się im trochę napsuć krwi, bo oboje się napierdzielają ze mnie, więc zobaczymy. Oczywiście przypominam, że jakbyście chcieli taką piłeczkę albo potrzebujecie sprzęcik, to z kodem LISU w R gol kropka com macie pięć procent zniżki. Zachęcam do korzystania. Lecimy. Druga konkurencja.
Jak, jak babcia w przedszkolu przy kurtkę ten.
Tu się zasuń, tu się zasuń, bo zmarznie.
Ała moja broda. Ała moja broda.
Z szesnastego metra każdy jest kozak, więc teraz strzały z dystansu, albo z wysuniętej piłki, albo z wolnego. Nawri jeszcze coś umie kopnąć, ale Lisu to już gorzej, więc
Plujesz na nas, nie szanujesz nas, jesteśmy śmieciami dla ciebie.
to będzie wyjaśnione w odcinku, nie?
Jedziemy. dwa tysiące dziesięć. Flashbacki.
Już myślałem, że to wpuścisz, nie?
Ja bym to na warze sprawdził.
Dobra, muszę wykorzystać okazję i lajkonika sprawdzić, bo moim zdaniem to dużo będzie świadczyło o piłce albo o zawodniku. Dużo nie brakło, co? Nice.
O Jezu! Dawajcie mi to ma klasę!
Ronaldo Portsmouth. Pa! Kurde, ale <laughs> on idzie w tą stronę, a piłka nagle... Fajne, fajne.
Record video.
To taka propos, nie? Meczowo, czyli wiesz, przeplatanka dziesięć razy, jest pyk, do środka. O! Meczowo. Znaczy oczywiście to by się w meczu nigdy nie wydarzyło, ale... Ale tu jest wszystko realne, jesteśmy w świecie internetu.
Jak maszyna pracuje, to się nie przeszkadza.
Pyk, pyk. Ja pierdzielę, jak ona leci, ty. Ja nie wiem, czy to na kamerze tego nie będzie widać chyba, ale... Jak ja teraz normalnie uderzyłem, wiesz. A ona jakoś... I normalnie tor lotu tu i tam. Jest? Piu. Nie ma!
Pepsi to dla ciebie.
Dobra, napinam procę. Jest pół, pół. O. Nawri, zwycięzca challenge'u. Co byś powiedział na temat tej piłeczki?
Jak dla mnie to będzie powrót do, do starych lat, gdzie piłka będzie płatała figle bramkarzom. Na pewno przewagę będą mieli zawodnicy, którzy mają dobrą technikę uderzenia. Szoboszlai, Rashford. Myślę, że
Ej, ile ty miałeś lat, jak były mistrzostwa dwa dziesięć?
siedem. Już zaczynałem przygodę z piłką. Coś tam, coś tam kojarzę.
Nie no, dzisiaj zdecydowanie Nawri deklasacja, ale wrócę silniejszy, obiecuję. Natomiast całkiem fajnie było pokopać tą piłką. Oczywiście ona wyląduje u mnie na regale, bo fajnie sobie zbierać te piłki meczowe, zwłaszcza z Mistrzostw Świata. Dajcie znać, co wy o niej sądzicie, czy podoba wam się wizualnie, czy nastawiacie się, że eleganckie bramki będą nią padać. W sumie jeszcze sprawdzimy Makiego i niech on z perspektywy bramkarskiej oceni, czy ta piłeczka jest warta Mistrzostw Świata.
Dobra technika kopnięcia. Mógłbyś rozgrzewać bramkarzy. Fajna piłka, dobrze w rękach siedzi. Troszkę minus taki, że mam tyle tych kolorów i lekko się rozmywa. Myślę, że właśnie na tych mistrzostwach, jak będą e, kibice, wszystko, no to może się właśnie mylić bramkarzom. Ale leci fajnie. O, ale fajnie, fajnie leci. Jak Ziobi uczył, technika kopnięcia. O, kurde, mo- moglibyśmy grać takimi piłkami w piątej lidze.
Na dzisiaj to tyle. Powoli możemy zaczynać odliczanie do Mistrzostw Świata w przyszłym roku. Dzisiaj warunki były stricte jak w Kanadzie, więc mogliśmy przetestować tak jak piłkarze będą mieli. Ja Wam, panowie, bardzo dziękuję dzisiaj za odcineczek i do zobaczenia. Jeżeli materiał Wam się spodobał, skomentujcie, zostawcie łapkę i do zobaczenia w kolejnych wyzwaniach w takiej fenomenalnej ekipie. Yo!